O Jezus. Patrzcie na to. Nowy mój mazurski rekord. Piękna ryba, sto dwadzieścia trzy centymetry. Całusek. I go powoli wypuszczamy do wody. Nie mam siły się trzymać. Opa. Patrzcie, jaki kolos. O, o tak. O Jezus. Zaraz ona pójdzie. To jest to. Mazury!
Jest!
O, już, już się wyrywa. Już się wyrywa. Już. Poszedł. Tak jest.
Brawo!
Tak jest.
Brawo, Dawid!
Nowy rekord.